Pogromcy mitów. Wystarczyły te dwa słowa i eksplozja, by zdefiniować nową erę telewizji popularno-naukowej. Pogromcy mitów. To nie był kolejny nudny program popularno-naukowy. To były rygorystyczne zasady, masa frajdy i jeszcze więcej wybuchów. Przez czternaście lat goście z trzydziestoletnim doświadczeniem w branży Adam Savage i Jamie Hyneman stworzyli duet, który pokazał nam, że nauka jest lepsza, jeśli coś wybucha.
I'm Jamie Hyneman.
And I'm Adam Savage.
We're gonna find out what happens when you strap a rocket to a sixty-seven Chevy.
Oh, yeah.
Ale jak to wszystko się narodziło? W dwa tysiące drugim roku w głowie australijskiego producenta Petera Riisa e, rodziła się koncepcja nowego programu dla Discovery Channel. Program początkowo miał nosić nazwę Tall Tales All True, ale tak naprawdę to dwójka prowadzących zdefiniowała ten format na nowo.
Did the guy tell us what this was for?
What was it for?
It was like uh, fecal matter.
W myśl zasady najpierw wysadzamy, a później się zastanawiamy, stworzyli coś, czego nie widział nikt wcześniej. Zaczynali w małym warsztacie, od małych mitów i małych wybuchów. Później, jak wszystko, można powiedzieć dosłownie, wybuchło i się rozrosło, byli nie do zatrzymania.
Two.
Results speak for themselves.
Pogromcy mitów rozrośli się tak naprawdę z lokalnego programu do gigantycznego fenomenu. Program się rozbudowywał. Później dołączyła do nich trójka, można powiedzieć, młodych prowadzących, czyli Tori, Grant i Kari. Oni również testowali mity w tym programie, a więc dostawaliśmy więcej testowania mitów, więcej wybuchów, czasami się łączyli i <laughs> robili rzeczy nieprawdopodobne.
So to all those germaphobes out there, I say double dipping, not such a big deal.
Testowali wszystko. Od hollywoodzkich mitów wyciągniętych z filmów Jamesa Bonda po starożytne legendy właściwie z mitologii greckiej. A ich najsłynniejsze testowane mity?
Do you like buy a new costume for every myth we do?
<laughs> Sometimes, but in this case, I had my own spacesuit in my personal collection, just brought it out because it was appropriate.
Czy człowiek wylądował na Księżycu? Czy to wszystko zostało sfingowane? A także promień śmierci Archimedesa. Ten mit, czy starożytny uczony, używając luster, mógł spalić flotę przeciwnika? Testowali to trzy razy. Za każdym razem mit obalony. Badali także miejskie legendy. Czy w spadającej windzie, jeżeli podskoczymy w ostatnim momencie, unikniemy katastrofy i przeżyjemy?
Totally and doubly busted.
Yep, it's busted.
Ale tak jak wspomniałem wcześniej, brali się za mity z filmów Jamesa Bonda, czy z, także z nowszych produkcji. Czy pamiętacie film Wanted? Mieliśmy tam charakterystyczną scenę, gdzie główny bohater, charakterystycznie wykrzywiając broń, tak naprawdę robił z toru lecącej kuli elipsę. To również sprawdzili. Skończyło się obalonym mitem i pękniętą lufą rewolweru. Czy telefon komórkowy może podpalić stację benzynową? Ten mit również testowali z hukiem i nawet bezpośrednia iskra z telefonu komórkowego nie była w stanie wysadzić stacji benzynowej. A czy yy, <laughs> wiele razy widzieliście odpalany papieros, który był wrzucany przez głównego bohatera yy, na benzynę, jest w stanie cokolwiek podpalić?
I guess we gotta call it busted then.
Busted it is.
Ale co było największą siłą tego programu? To, że czasami e, najbardziej niespodziewane mity okazywały się prawdą. Tak było na przykład, kiedy wzięli na tapet <laughs> zmyślnie konstruowane przez MacGyvera, które okazało się, że działały. Ale nie zawsze było tak sielankowo, bo niektórych mitów nie mogli już dłużej emitować. Na przykład odcinek o ucieczkach z więzienia był zbyt edukacyjny dla niektórych więźniów. A pamiętacie odcinek z armatą z mięsa? On również został zbanowany.
No, God! No, God, please, no! No!
Po dwunastu latach, czternastu sezonach, dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt eksperymentów dalej, pogromcy mitów zniknęli z anteny. Adam Savage i Jamie Hyneman rozeszli się w swoje strony. Na koniec trzeba wspomnieć o chemii głównego duetu. Adam Savage, osoba wywodząca się z efektów specjalnych, szalony można by rzec, naukowiec, naprzeciwko niego skontrowany Jamie Hyneman. Metodyczny, skalkulowany i cichy. Ta chemia i te dwie strony medalu e, stworzyły ten program. Ale nie jest tajemnicą e, Poliszynela, że poza planem nie przepadali za sobą, mówiąc delikatnie. Ale że byli profesjonalistami. Do mitów podchodzili profesjonalnie, także i do swojej pracy.
To pozwoliło im stworzyć program popularno-naukowy z tysiącami eksplozji, które zaraziły wielu fanów do nauki. A tobie który mit zapadł najbardziej w pamięć? Który wspominasz jako najciekawszy? Ja jestem Geek, a to był hołd dla najbardziej wybuchowego programu w historii telewizji. Bo jeżeli coś da się wysadzić, pogromcy na pewno już to zrobili. Jeżeli, e, tak jak ja, również kochałeś ten program, jeżeli podoba Ci się to, co tworzę, daj łapkę w górę, zostaw suba, zostaw komentarz. Każda reakcja ma znaczenie. Jeszcze raz, ja jestem Geek. Cześć.